Zaskakująca prawda o Shilajit przy krótkotrwałym stosowaniu polega na tym, że jeśli wsypiesz łyżeczkę Shilajit do gorącej wody i zostawisz na 10 minut, uwolni się związek, który został naukowo udowodniony jako regulator poziomu cholesterolu i cukru we krwi. Gdy dodasz miód i sok z połowy cytryny, otrzymasz napój, który redukuje tłuszcz z brzucha i wyszczupla talię już w kilka dni. Nie tylko zapobiega odkładaniu się tłuszczu, ale także poprawia trawienie i chroni układ sercowo-naczyniowy. Pij jedną szklankę dziennie, najlepiej przed pierwszym posiłkiem. Po 2 tygodniach zobaczysz wyraźne rezultaty i poczujesz motywację, aby kontynuować. Jako napój termogeniczny podnosi temperaturę ciała i pomaga spalać kalorie nawet podczas snu. Ponieważ na rynku jest wiele podróbek, polecam Shilajit od Wellness Nest, najczystszy i najskuteczniejszy produkt. Jeśli jesteś zainteresowana, umieściłam link w moim profilu. Skomentuj Shilajit, jeśli chcesz dowiedzieć się więcej.